Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ostatnio odwiedziliśmy Barcelonę.
W drodze powrotnej z naszych wakacji na Gran Canarii
Byliśmy tam co prawda tylko półtora dnia, ale udało nam się zwiedzić kilka fajnych atrakcji turystycznych, a także...
zaliczyliśmy targ staroci, akurat drugiego marca, czyli Światowy Dzień Staroci.
No i właśnie w tym filmiku chcielibyśmy Wam pokazać, co udało nam się trafić,
No i też opowiemy, jak wyglądał ten targ, jak się, jak to jest z targowaniem się w Hiszpanii.
a także pokażemy i opowiemy nieco o właśnie tych atrakcjach turystycznych. Zapraszamy!
Zapraszamy.
Od czego zaczniemy? Trafiło się kilka puszek fajnych. Już wcześniej też na wyjeździe trafiliśmy puszkę brytyjską na Gran Canarii. Tym razem są to puszki już hiszpańskie.
Barcelońskie wręcz.
I to są jakieś puszeczki, dwie fajne, vintage'owe po jakichś lekach. Um, Eurinol.
Urinol.
Fajny, ładny kolor, w ładnym stanie zachowane. Ładne puszeczki. Wiemy, że jest dużo amatorów zbierania takich starych opakowań, więc na pewno trafią jakieś, do jakichś fajnych kolekcji.
Jest też większa puszka, gdzie, gdzie są jakieś, chyba jakieś katalońskie stroje ludowe pewnie, nie?
Chociaż ciężko powiedzieć, to chyba jest po konfiturach puszka, czyli dość stara, jako że konfitury w puszce dawno, dawno temu serwowano.
Jest kilka jakichś niespodziewanych rzeczy, typu mm, jakieś święte obrazki, jakieś y, bardzo fajne zdjęcie albo pocztówka, chyba pocztówka, mm, czyjś list y, z czterdziestego czwartego roku, mm, ręcznie napisany, tak,
Z trzydziestego lipca, więc taki troszkę dla warszawiaków data trochę symboliczna, w sensie przeddzień symbolicznej daty, można by powiedzieć.
symboliczna niemalże. No to też list jest spisany na papierze firmowym z jakiegoś pewnie hotelu w Barcelonie.
Hmm, chyba tak na to wygląda.
Mhm. Papeteria hotelowa.
No i są różne jakieś dziwne rzeczy, jakieś zdjęcie fajne się trafiło w tej paczce, w tej puszce. Tak troszkę przypadkiem, ale też ja jak trafi-, znalazłem tą puszkę, to widziałem, że coś tam jest w środku, nie przeglądałem tego za bardzo, bo bardziej byłem puszką zainteresowany.
Przypadkiem.
No i tam mi mignęło właśnie, że jest jakiś list, jakieś zdjęcia, obrazki, więc w sumie takie fajne dodatkowe e, znalezisko. W ogóle to bardzo fajny e, targ mieści się w bardzo fajnym budynku.
Zaprojektowanym przez Fermina Vasqueza i został ukończony w dwa tysiące trzynastym roku. Jego forma jest bardzo ciekawa i jego dach jest chyba w sumie najciekawszym elementem, ponieważ dach jest zrobiony z takich metalicznych złotych paneli, w których się wszystko odbija, cały targ, który, którym się człowiek przechadza, widać wszystko na górze w odbiciu.
I też co ciekawe, jak się w drodze na ten targ, jak widać, no może już nie, nie z daleka, ale z bliska widać ten budynek, to widać, co się dzieje w środku na terenie tego targu. Widać, że jest dużo ludzi, są stoiska.
Ten forma tego budynku w ogóle przypomina diament. No jest naprawdę bardzo ciekawy obiekt. Jeżeli ktoś nie lubi nawet targów staroci, no to myślę, że warto się też wybrać właśnie tam, zobaczyć choćby sam budynek. A w budynku nie tylko się odbywają targi, ale odbywają się też jakieś okolicznościowe imprezy, koncerty, pokazy, jakieś kulturalne rzeczy, więc też można tam zaliczyć jakieś fajne eventy.
A nawiązując do architektury, pokażemy Wam pocztówki, które udało nam się kupić. Specjalnie szukaliśmy pocztówek z Barcelony, jakichś kartek. Część z nich tradycyjnie wysłaliśmy do naszych znajomych, rodziny.
Tak, co ciekawe, w ogóle trafiły się bardzo stare pocztówki, nawet około stuletnie. No my lubimy wysyłać kartki jako pamiątki do znajomych i do siebie, czy do naszych rodzin, więc to naprawdę są fajne obiekty i zawsze oryginalne jest to, żeby wysłać właśnie takie stare przedmioty, niżeli szukać nowych kartek, które wszyscy wysyłają.
Wśród tych kartek też znaleźliśmy taki fajny cykl. Myślę, że te, te kartki ze sto lat mają spokojnie. Jakieś muzeum, Muzeum Katalonii i tam są takie to po prostu wcześnie, wczesne wyobrażenie dinozaurów, gadów kopalnych
Dinozaurów. I są często właśnie na tych pocztówkach przedstawieni też ludzie, żeby było widać skalę właśnie tych stworzeń.
na skali.
Trafił się konik bardzo ładny, jest też polski akcent, jak zawsze gdzieś coś się trafi ciekawego.
No właśnie.
Paderewski i to też jest bardzo stara pocztówka, co widać po rewersie. Ma taki fajny, ozdobny nadruk. Fajne są też, było fajne, kilka fajnych pocztówek z jakimiś takimi grafikami.
Grafikami.
Też są to stare pocztówki, więc tym bardziej jest to coś ciekawego. Mi się bardzo urzekła właśnie ta, którą Marek trzyma, z tymi sosnami. Chyba sobie to oprawię i powieszę na ścianie. No tutaj jakieś takie fajne, abstrakcyjne, geometryczne kaczory.
No i jest, trafiła się też pocztówka z Madrytu, jako że byliśmy wcześniej podczas tej wycieczki też i w Madrycie. Tak mnie urzekła właśnie ta pocztówka, ponieważ były tu tramwaje i te piękne monumenta-, monumentalne budynki, więc też stwierdziłem, że przy okazji jeszcze taką pamiątkę z Madrytu sobie zakupię.
No i tak, też kupiliśmy dużo bardzo, bardzo fajnych drobiazgów, typu takie breloczki do kluczy samochodowych, mm, jakaś taka porcelanowa czy fajansowa ramka na zdjęcie.
Są przypinki. Oczywiście jak gdzieś widzimy fajne przypinki, to nie możemy się powstrzymać i właśnie zawsze wybieramy trochę takich różnych ciekawostek. Przypinki są bardzo fajnym pomysłem na prezent, bardzo są atrakcyjne. Może je nosić każdy tak naprawdę, od małego do dużego, w każdym stylu, więc przypinki po prostu są zawsze miłe i fajne. Też kilka z tych przypinek trafi do naszych znajomych w formach suwenirów właśnie z naszego wyjazdu.
Też na, na stoisku z um, przypinkami trafiliśmy kilka takich fajnych, solidnych zapalniczek, którym mam nadzieję, że wystarczy tylko wymienić kamień, naładować je gazem. I to są takie fajne, solidne popielniczki, które już parę razy nam się trafiły i one zwykle właśnie działają i, i się, i się dobrze, cieszą powodzeniem, zawsze się sprzedawały.
Skoro mówimy o zapalniczkach i przypinkach, to właśnie te przedmioty kupiliśmy razem na jednym stoisku i tu warto wspomnieć też o targowaniu się, ponieważ popielniczki tam miały kosztować po kilka euro, przypinki po euro za sztukę, wzięliśmy tam kilkanaście sztuk, te popielniczki, jeszcze kartkę jakąś pocztową, tam w sumie wyszło tego powiedzmy na, nie wiem, około trzydzieści euro, ale bez problemu nam się udało utargować do dwudziestu. I właśnie trzeba wspomnieć, że na tym targu fajnie jest się targować, sprzedający zawsze chętnie to robią.
Zwłaszcza, że czasami ceny są... Barcelona to jest wielkie turystyczne miasto, gdzie, gdzie te ceny są często pod turystów, a więc warto pamiętać o tym, że w niektórych wypadkach nawet o połowę można tą cenę stargować.
Tak, i, i, i jest to też przy okazji fajna zabawa, ponieważ e, można sobie fajnie pogadać właśnie z tymi sprzedającymi. No oprócz tego jeszcze na przykład trafiła się taka super popielniczka z amonitami. Jest jeden większy amonit, który tutaj został obrzeźbiony, że tak powiem, i wiele, wiele innych, które są tutaj pozatapiane w tych kamieniach, w tym kamieniu. No też fajny obiekt, bardzo.
Ja myślę, że obiekt pójdzie do naszej kolekcji popielniczek, którą Wam kiedyś też na pewno przedstawimy.
Hmm, niewykluczone.
Mm.
Ponadto też jeszcze kasety na przykład gdzieś wygrzebałem.
Tak, znaczy ciekawa jest ścieżka dźwiękowa z Dirty Dancing, jakby licencjonowane wydanie hiszpańskie, też jakieś puste kasety w foliach, kasety V H S C z wycieczką, czyjąś wycieczką z Monako. Zobaczymy.
E, tak, trafiła się też biżuteria. E, kupiłem taki śmieszny e, pierścionek z tworzywa sztucznego. Pomyślałem, jak go zobaczyłem, o mojej siostrze i chyba do niej trafi. E, jest też gdzieś, ale chyba nie położyliśmy tutaj, srebrny pierścionek z turkusem, e, ale to może zaraz go na zbliżeniu po prostu pokażemy.
A to czekaj. Bo... No tak, znalazłem. Proszę.
E, tak, to się trafił taki miniaturowy pierścionek, chyba srebrny, no to wygląda, że jest srebrny z turkusem, zgarnięty chyba razem z tą puszką i kasetami, że tak powiem, w hurcie za jakieś grosze, więc też, mm, no może nie eurocent, ale tam euro <laughs> pewnie dałem za ten pierścionek.
Eurocent.
Mm, o, jest też, a propos, bo wcześniej mówiłem o suwenirze dla siostry, moja siostra lubi żyrawki, więc tu jeszcze jest mała figurka porcelanowa żyrawki z jakiejś angielskiej wytwórni.
A jak mówimy o figurkach, to tutaj czeka takie, taki amorek. Urzekł nas tym, że swoim wyrazem twarzy, ale też, też tymi paluszkami, które o dziwo są wszystkie całe, każdy jest w inną stronę, ale jest to...
No jest to ciekawy przedmiot, na pewno około stuletni,
Co prawda ma tutaj, no jest uszczerbiony, skrzydełka też ma trochę wyszczerbione, ale, ale jest to coś ciekawego. Jest tutaj sygnatura S F A S.
S V A S.
Tak, szukaliśmy, ciężko znaleźć cokolwiek w internecie, ale po, po dłuższym szukaniu znaleźliśmy w dwóch miejscach wyroby tej wytwórni. Co ciekawe, też ta sygnatura ma, jest odręcznie wypisana i też na, na innych przedmiotach w internecie też, też była po prostu inną ręką ta sama sygnatura. I oba,
Prawdopodobnie jest to wytwórstwo jakieś lokalne, katalońskie.
tak, bo, bo domy aukcyjne, które wystawiały te rzeczy, tak,
Mieściło się w Barcelonie właśnie. Więc to też fajna pamiątka z Barcelony. No, oprócz jeszcze figurek i różnych drobiazgów. A, jeszcze jest jedna figurka, tak.
Maryjka.
Nie wiem, chyba z tworzywa jakiegoś.
Tak, ale też dość stara, bardzo, bardzo ładnie wykonana.
A, tak, Maryjki zawsze dobre. No jest numerator. Jeszcze bardzo fajny, stary. To jest chyba wyrób francuski z kolei, z Marsylii.
Tak, z Montpellier.
Nie, z Montpellier.
Victor Hugo.
Avenue pewnie.
Pewnie tak.
Albo Rue.
Victor Hugo.
Ale jeszcze nie wiemy, czy on dobrze do końca działa. Tam jednej chyba
W sensie coś jest z nim nie tak, ale to musimy właśnie obejrzeć i, i, i stwierdzić, czy to... Ale w ogóle przedmiot jest fajny, ma bakelitową rączkę, jest bardzo solidny, więc my lubimy takie <laughs> rzeczy po prostu. A propos numeratora, no to mamy jeszcze taki licznik z jakiegoś pewnie urządzenia. Taki do... My takiego czegoś używamy do zliczania ilości klientów, którzy wchodzą do naszego sklepu. Ten akurat licznik jest też zepsuty, w sensie ma jakieś tam mankamenty swoje, więc po prostu musimy go rozkręcić i zobaczyć, co się z nim dzieje.
raz działa, raz nie działa.
Tam też trzeba uzupełnić jakąś cyferkę, bo brakuje na którymś bębenku, więc będzie na pewno naprawione przez nas.
Ja sobie kupiłem takie pióro wieczne. Um, jeszcze nie znalazłem, co, co to jest za firma, ale spodobało mi się, ponieważ jest wykonane z jakiegoś takiego tworzywa przypominającego bakelit,
Jeszcze taki ozdobiony, jakby było drewniane, więc też dodatkowo, dodatkowa ciekawostka,
ale raczej jest nie, nieczynna.
ale bardzo ładne.
Tak, ale może się coś uda z nim zrobić.
No i jeszcze też powiem, że dla wielbicieli zegarów, zegarków i zegarmistrzostwa, no to można powiedzieć, że Barcelona czy ten targ mógłby być naprawdę nie lada gratką, ponieważ jest tam bardzo dużo czasomierzy różnych wystawionych, bardzo dużo zegarków, zegarków kieszonkowych, różnych typów, starych, nowych, art dekowskich, dziewiętnastowiecznych, w srebrnych kopertach. Jest też dużo budzików, zegarów. No oczywiście zegarów akurat samych takich w sensie większych, nie, żadnych nie kupiliśmy, nie przywieźliśmy, bo nie mieliśmy jak.
No,
Jednym z, jed, największym chyba obiektem jest ten hiszpański zegar, którym Imperia, który ma na dole napisane Ocho Dias, czyli osiem dni, jest mechaniczny, nakręcany.
Imperia.
W komplecie z kluczykiem, który jest na, na lince przyczepiony, żeby się nie zgubił u sprzedającego. No jest bardzo fajny, ma wypukłą tarczę i wypukłe szkło i to robi chyba największy efekt w tym czasomierzu.
Jest w bardzo ładnym stanie, prawie niepoobijany.
Także będzie naprawiony i trafi tak na sprzedaż u nas w sklepie.
Trafi na sprzedaż.
No oprócz tego naściennego zegara trafiły się też budziki, choćby taki Lip, bardzo ładna forma art dekowska. Lip to jest firma francuska, było tam bardzo dużo zegarów z Francji i zegarków.
W ogóle było bardzo dużo rzeczy z Francji na tym targu.
Ja podejrzewam, że to jednak jest zdeterminowane pobliżem granicy francusko-hiszpańskiej, która jest tam w ramach mniej więcej stu pięćdziesięciu kilometrów od Barcelony i pewnie po prostu ci handlarze z łatwością transportują właśnie różne towary z Francji. Trafił się też poza tym budzik Cyma, też w takiej art dekowskiej formie. Ma przepiękną tarczę, przepiękną formę, jest zachowany też w świetnym stanie i tak mi się podoba bardzo, że chyba zostanie ze mną razem. Ponadto jest też budzik i tutaj można powrócić do wspomnień madryckich i naszego filmu wcześniejszego, ponieważ w Madrycie udało nam się dorwać zegar ośmiodniowy Jaegera, ten taki bagietkę albo banjo, jak to się tam potocznie nazywa. Natomiast tutaj w Barcelonie trafiłem budzik podróżny też Jaegera LeCoultre w takiej formie takiego portfelika, powiedzmy. W środku jest budzik właśnie tej znanej szwajcarskiej firmy. Jest nieco zaniedbany, ta skóra z obudowy nieco się łuszczy, schodzi, jest po, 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 trochę pokiereszowany ten zegarek, jest też poważnie uszkodzony mechanicznie, natomiast myślę, że sobie z tym też poradzę, naprawimy i też trafi do nas do sklepu na sprzedaż.
I a propos naprawiania zegarów, zegarków, to też było tam bardzo fajne stoisko, gdzie człowiek wyprzedawał jakby cały dobytek jakiegoś zakładu zegarmistrzowskiego prawdopodobnie.
Był to zakład na pewno z Francji, ponieważ tam było kilka książek francuskojęzycznych o zegarach, były też katalogi francuskie czy szwajcarskie. Poza tym między innymi był taki przewodnik po firmie Jas, czyli firmie, która produkowała budziki we Francji. I jest to tyle fajny, fajna rzecz, że ten katalog ma około siedemdziesięciu lat, pochodzi z lat pięćdziesiątych, a w środku znajdują się rysunki poszczególnych elementów składowych budzików, są bardzo ładne grafiki, wszystko jest opisane. No i urzekły mnie po prostu te rysunki i dlatego stwierdziłem, że warto to też nabyć.
Ma być.
No i fajna jest też forma tego skoroszytu, bo jest to zbindowane, ale zbindowane jest to tak porządnie jakimiś metalowymi takimi kółkami.
Ale to jest, myślę, że to jest Można otworzyć sobie.
A, takie do wkładania i, i uzupełniania też tych, tego katalogu.
Mhm.
No, super przedmiot, jakaś ulotka. A, że tak, dokładnie.
A, reklama skoroszytu, okej.
Natomiast tutaj mamy na okładce też logo firmy Żas, no i napis, no super fajny przedmiot. Poza tym jest, też się trafiła fajna książka francuska o zegarmistrzostwie, w której jest przedstawiona też historia zegarmistrzostwa. Są też różne fajne obiekty zegarowe, które znajdują się w kolekcjach europejskich, nie tylko. Był nawet gdzieś tutaj, to jest nawet taki fajny figuralny zegar stary, ale gdzieś też widziałem taki zegar, który jest bardzo podobny do jednego z zegarów wystawionych w Zamku Królewskim w Warszawie, do Atlasa, natomiast to był akurat, gdzieś może tu trafię go, tu był z Musée des Arts Décoratifs z Paryża i ten zegar, z tego co kojarzę, widzieliśmy na żywo kilka lat temu, właśnie odwiedzając to muzeum. Gdzieś się akurat schował, a wcześniej się otwierał sam na tym. No nic, może zaraz gdzieś znajdę. No i jeszcze poza tą książką też się trafił taki katalog ułożyskowań sprężystych balansów firmy K I F. Jest tu kilka skoroszytów takich kolorowych, bardzo ładnie wydanych, bardzo ładnie złożonych, co też jest kratką i, i myślę, że to bardzo fajny taki, taka ikonografia jest tutaj. No, przepiękne grafiki, jak, na czym polega dane ułożyskowanie, są jego przekroje tu z tyłu, są grafiki. Myślę, że to poza tym, że jest przydatne, to też bardzo cieszy oko.
Ponadto na tym stoisku z rzeczami po zegarmistrzu, po zakładzie zegarmistrzowskim, było też oczywiście bardzo dużo narzędzi różnego typu, które być może mi się też przydadzą troszeczkę. Janek mi pomógł wybrać jakieś takie podstawowe rzeczy, które przydadzą się w początkowej fazie nauki tego fachu. I tak, i, i kilka takich podstawowych rzeczy zakupiliśmy, ale też, też taką super fajną, bardzo starą lupkę zegarmistrzowską do jakichś bardzo precyzyjnych robót, nie? Do, do do, do naprawy zegarków już, nie zegarów.
Mhm. No.
Nie?
Mhm. Tak, e, oprócz też narzędzi, bo tam sobie jakąś klubę kupiłem, em, jakąś, e, tu jakieś podtrzymki są, e, jest też taka forma do sprawdzania chyba grubości czopów, e, jest taka plakietka, e, ale też było troszkę części, tam jakieś sprężyny też e, się trafiły, takie dość niestandardowe, e, albo sprężynki do zapadek, do zegarów i budzików. E, no to są takie przedmioty, których w sumie mm, próżno szukać gdzieś e, e, współcześnie wyprodukowanych, więc e, jak zobaczyłem to pudełko z tymi sprężynkami, no to stwierdziłem, że to jest e, must have, w sensie, że to trzeba po prostu wziąć. Udało mi się też e, trafić e, komplet takich e, zbijaków do łożysk. Em, Mam już taki podobny komplet, tylko do troszkę większych e, ułożyskowań, e, także tutaj właśnie taki e, mniejszy kaliber się też bardzo przyda. No i wraz z tymi częściami też jakieś tam pojedyncze zegarki e, chwyciłem. Jest zegarek naręczny Lip, mechaniczny, nakręcany. E, Jest to też bardzo, to już wcześniej wspominałem a propos tego budzika, bardzo znana francuska firma, bardzo renomowana, produkująca zegarki do dzisiaj i słynąca z bardzo fajnych, fajnego wzornictwa swoich czasomierzy. Ten to jest akurat taki klasyczny garniturowiec, taka kosteczka, no ale ten budzik już taką ma formę bardzo elegancką. Jakiś taki mały damski zegarek, e, też w formie takiej powiedzmy modernistyczno-artdekowskiej, a także fajny Timex Electric e, z fajną pomarańczową wskazóweczką. E, Nie wiem, czy są sprawne, będę musiał to dopiero zweryfikować.
I to chyba już wszystkie rzeczy, które y, znaleźliśmy na tym targu. Nie mieliśmy za bardzo czasu, żeby pochodzić po sklepach z antykami w samej Barcelonie.
E, No, coś tam gdzieś zaglę- zajrzeliśmy do, do jakichś tam dwóch miejsc, ale to bardziej tak przez szybę, e, ponieważ były turystyczne miejsca, poza tym trafiliśmy tam w momencie siesty, więc one były chwilowo zamknięte, e, więc tam za bardzo właśnie nie pochodziliśmy po tych sklepach.
To też takie turystyczne miejsca były.
Natomiast w Barcelonie zwiedziliśmy też oczywiście e, Sagradę Familię. E, Byliśmy w środku, obejrzeliśmy sobie wnętrza, odwiedziliśmy muzeum tamtejsze e, i się dowiedzieliśmy e, troszkę właśnie o tym niezwykle dziwnym budynku. No i byliśmy też, e, przeszliśmy się troszkę po mieście, między innymi po e, dzielnicy, po go- e, dzielnica, która się nazywa Gothic, tak?
Mm.
Em, No, jest to naprawdę bardzo urokliwe i fajne miasto, jest piękna architektura, e, jest bardzo turystyczne e, ponadto e, i troszkę ta e, to spektrum turystyki troszkę jest męczące, można powiedzieć.
No tak, trzeba też się na każdym kroku oglądać, patrzeć, czy, czy, czy ktoś się nie kręci wokół e, telefonu, czy mm, portfela.
No niestety właśnie też Barcelona słynie z kieszonkowców i, i kradzieży. I nawet jak siedzieliśmy gdzieś na kawie w kawiarni, to kelner nam zwracał uwagę, żebyśmy byli ostrożni z naszymi rzeczami, bo właśnie nas obserwuje jakiś podejrzany człowiek, który został w ten sposób spłoszony i rzeczywiście się odwrócił napięcie i gdzieś uciekł po prostu. Także w razie czego, odwiedzając, odwiedzając Barcelonę, pilnujcie się na każdym kroku, ale też czerpcie z uroków tego miasta i architektury, a także koniecznie odwiedźcie ten targ. Ten targ nazywa się Mercat dels Encants. Można go wygooglać, tam można sprawdzić, w jakich dniach jest czynny. Jest czynny na pewno w soboty, czwartki i poniedziałki. Jakieś takie są,
Um, nie, chyba poniedziałki, środy, piątki i soboty, ale też nie mamy pewności, czy w każdy z tych dzień jest, odbywa się targ staroci, być może tam jest jakiś inny targ.
chyba się odbywa, bo z tego co wyczytałem w internecie później, to targ staroci, w sensie handel tymi antykami też się odbywa bardzo wcześnie rano w tygodniu, a później już się odbywają targi tam typu jakieś, nie wiem, odzież, tekstylia i tak dalej.
Mm.
Natomiast w soboty właśnie jest targ taki flea market pełną gębą i, i na pewno warto tam się wybrać. Wszystkie informacje też można po wpisaniu tej nazwy znaleźć w internecie, więc na pewno nie będziecie mieli problemu, żeby to ogarnąć.
My tam, my do, do Barcelony na pewno wrócimy. Przede wszystkim
Połowy kolejne.
po, po kolejne łowy. Na pewno chcemy odwiedzić jeszcze raz ten sam targ staroci, być może właśnie w tygodniu, może tam troszeczkę inne rzeczy można znaleźć, może w innych cenach, ale też może, może są jakieś inne targi dalej od miasta.
No tak. I ponadto zapraszamy Was do oglądania naszych innych filmów, do filmów tej samej wycieczki z Madrytu i z Las Palmas. No i też zachęcamy do lajkowania,
I subskrybowania oraz komentowania.
a także, no właśnie, jeszcze komentowanie. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.